Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Padnie w proch i pył, unijna zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Korporacje bankowe, chemiczne, nasienne coraz bardziej ludzi biorą swoje szpony. Banksterzy, ci od banku, poprzez swoją chciwość doprowadzają do ruiny rolników i młodych ludzi. Temu trzeba powiedzieć nie. Nie, po stokroć nie. Nie będziemy niewolnikami. Nie będziemy, proszę Państwa, ulegać. Podniesiemy wysoko ręce na znak zwycięstwa. I jeszcze raz powiadam, tylko zwycięstwo, tylko wolna, piękna nasza Polska. Szczęść Wam Boże, szczęść Waszym rodzinom, szczęść Boże sąsiadom, szczęść Boże Polsce!
Jestem przedstawicielką uczniów Zespołu Szkół Rolniczych w Grabianogu, którzy swoją przyszłość wiążą z pracą w rolnictwie oraz sektorze rolno-spożywczym. Młodzież w naszym regionie kształci się, żeby zasilić przedsiębiorstwa.
Ta nie ma tutaj obecnego. Spodziewaliśmy, że pan wojewoda przyjdzie i powita, pozdrowi was. Skoro nie przyszedł pan wojewoda, to my idziemy do pana wojewody. W tej chwili.
Tak, właśnie w tej chwili idziemy.